Siemano, kolano widzowie, witam was na odcinku, na, na odcinku, w którym, w którym na, no naprawdę, no tylko pokażę wam, a, no, że na grupie możecie wbić, no, no, e, na, e, na nasz prywatny serwer D O S. No ale, ale w ogóle, mm, ule, przy przyjaciół będę na wszystkich dziś u, no, usuwał, bo no, y, y, pod każdym odcinkiem y, y, będę dawał linki, poczekajcie, bo mm, komp mi, mi, no, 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 no nie wiem. Dobra. Mm, nie. Dobra, to. No i dobra, co to jest takie? Y, y, tylko proszę mnie już, no, no, żeby, no, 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 nie dodawać, no, napiszecie mi w komentarzu, no, no, że, no, że, no, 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 ja widzę na moje docy i to, no, no to, no to, no, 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 bo ja po pięciu minutach, no, te komentarze wam czytam. Tam, no i, no i, no i piszę, że, że, że daj link do dorsów, no, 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 no to wtedy, ale tak, yy, idę no, na grupę Roblox, no, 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 bo też możecie się wejść grupą. No, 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 więc też wam tak polecam, takim sposobem. Yy, dobra, no to teraz idę się wziąć za, za usuwanie. Dobra, friends. Dobra. Yy, no, no to, yy, to. W ogóle, no to... Yy, lol, czekajcie. Dobra, yy, usuniemy tych. Yy, to mi zajmie dosyć długo. Un. Yy, już mnie nie ma. Dobra. Znaczy mogę w ustawieniach ustawić, żeby usunąć. Piszcie mi w komentarzach, jak... Yy, nie dodajemy.
Dobra. E, musimy usunąć cheatings. Mm, dobra. Dobra, widzowie, e, friends and notifications, friends and graph. No. L. No. E, nie będzie. E, nikt mnie nie będzie dodawał. A wam mnie nikt. Teraz, no i nikt teraz mi nie wejdzie. E, Będziemy musieli ich usunąć. Usunąć, bo, bo, ja, bo, ja, bo ja wam, ja wam potem odcinkiem dam wam linka, e, a w zasadzie to nagrywam na telefonie, ale, no ale wgram. E, dobra, e, to teraz, to teraz przejdźmy do rzeczy. Mm. E, o, o, oczywiście kol, e, hard hack mm, e, Kapil Coxa usuniemy. E, e, K, K, e, K P X Cox, no to ja go nie ma, bo on już w ogóle już, już e, dostał bana. E, no, no może bana nie miał, no ale usunął Roblox, no i ma nowe konto. Dobra, ale Neymar i, no i już go nie ma znajomych. Dobra, widzowie, y, ja widzicie na ten licznik, no zostało mi i Hood Quicks, Hood Quicks, no czego się na Hood Quicksie, a ja wiem, nie, nie. Y, dobra, y, zapytam się mojego kolegi, no, no, no czy mogę dać, dać u, no czy mogę dać unfriend, no to wtedy. Dobra, yy, damy na razie na... O no, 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 dobra, dobra, no to będę mieć go znajomych. Yy, po, yy, postawimy sobie coś, żeby nam trzymało. Dobra, mm, dobra. No, no, no to teraz widzowie, idźmy zagrać yy, na Dolsy. Z, yy, no a zaraz na, na, na Dolsa w ogóle le będę coś nagrywał, no, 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 ale to ma być na pendrive, no, no to czyli, że wam tego nie wyślę. Bo to, bo to będzie bardzo długi odcinek, więc, więc naprawdę, naprawdę, ale wam go nie wrzucę, bo nie, bo nie dobra. Dobra, y, pa widzowie, y, No, e, no, no, no to dobra. E, wbijemy na serwer, no i, no i się przygotujemy. No to, no, no, no to no tym bardziej zobaczycie cie moje klikanie klawiszy. No, no. Dobra, no, no to będzie bardzo ładnie. E, dobra, no, no to teraz poczekamy. No więc yy, pamiętajcie, no że, no że, no na nasze pięćset subów pokazuję swoją twarz. No więc, no więc, no więc pamiętajcie. O, subiku! Najgorzej, czekajcie. O, odpaliły mi się dolce. Czekajcie chwilę, teraz muszę ustawić tylko, żeby to tylko nie spadło. No, tego telefonu odmier... Dobra, no, no to dobra. Mm, no, no. Ach, aha. Mm. To. No, no, no to dobra. Yy, pa widzowie, no i dobra. Yy, teraz będzie streamek, tylko, tylko ja go, ja tylko, tylko wy w ogóle no, na niego nie bijecie, bo będzie niepubliczny. No więc pa.